Ym, siemanko widzowie. Ym, gramy sobie w fine ski jumping. Ja jestem w konkursie. Zostało mi dwudziestu jeden skoczków. Będę wam dzisiaj komentować audio. Zobaczmy. O, czekajcie. Co tam nowego? Uuu. Red Bull, dobra, czekaj. Yy, teraz Maxim Bartoli. Musi skoczyć sto dwadzieścia cztery metry, aby objąć prowadzenie. Yy, dobra trajektoria lotu, położony bardzo na nartach. Ląduje telemarkiem sto dwadzieścia trzy i pół metra. Oceny nie za wysokie. dwa i jeden odjęte za wiatr. Tate Franz, dwudziestu skoczków pozostaje już na liście. Zobaczymy Tate'a Franza. Czy będzie to fajny, daleki skok tego naszego Tate'a Franza? No, powiedzmy, powiedzmy. cztery odjęte za, cztery i osiem odjęte za wiatr, noty nie za wysokie, tak samo jak było w przypadku Bartolia. No i teraz pora na czterech Polaków. Pierwszym z nim będzie Jan Habdas. dziewiętnaste miejsce dzisiaj po pierwszej serii. Yy, dyrektor Sandro Pertile.
No ty nie możesz nawet spokojnie reklam pooglądać. Co się z tobą dzieje z tym
Mm, ładnie. Ładnie. Ładnie.
Nic nie męczą. Mnie to nie męczy.
Ładnie. Siódme miejsce. Yy, Dawid Kubacki. Dziewiąty w Pucharze Świata. Dawid, leć! Wyjście, no takie, takie, takie sobie, ale, ale. Nie wyglądało to za dobrze. Do, noty dobrze, dobre, ale dużo odjętych punktów. Będzie pierwszy! Dawid Kubacki. Teraz Kamil Stoch. Jego życiówka to dwieście pięćdziesiąt jeden i pół. Zanotowana w Planicy. Zobaczymy. Ale nie ląduje telemarkiem przy bardzo mocnym wietrze. Dziewiąte miejsce. Hm. Noty za niewys- niewysokie, niskie bym wręcz powiedział, i dużo odjętych punktów. Jak to na sędziów przystało. Pierwszy Dawid Kubacki. I Andrzej Stękała. Ten zawodnik, chciałbym go więcej w tym Pucharze Świata oglądać.
I dobrze, no może się nawet do regularnej kadry załapać. Trzeci. Noty wysokie, ale dużo odjętych punktów. I to przeważa.
Co robiłaś?
O tym.
Co robiłaś? No ja też dzisiaj.
Clemens Aigner. Teraz będzie już jechał Clemens Aigner. Daleko, daleki skok. sto dwadzieścia trzy i pół. Noty nie za wysokie. No jak na Aignera dobre. I mało odjętych punktów. Drugie miejsce za Dawidem Kubackim. Cztery dziesiąte za nim. Aleksander Zniszczoł. Czternaste miejsce. Zobaczymy, jak Olek sobie poradzi. Daleko, ładnie. Markus Eisenbichler. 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 Zobaczymy. Uuu, zobaczymy, zobaczymy. No ty wysokie jak na Eisenbichlera i trzy odjęte i dwa. Och, Olipka da, daje mu to prowadzenie. Na pewno dzisiaj będzie trzynaste miejsce. Herl. Herl. Ten zawodnik bardzo daleko ląduje ostatnio. Zauważyliśmy. Daleko ląduje. Piękny, piękny, daleki, piękny skok. Po prostu noty wymarzone. Prawie, ale dużo odjętych punktów. szesnaście i osiem nad Eisenbichlerem. Dużo. Anżela Niszek. jedenaste miejsce. Nie do końca skok. sto trzydzieści metrów. Tyle samo co w pierwszej serii. No i teraz będzie przedstawianie czołowej dziesiątki. Dziesiąty Michael Hayböck. Dziewiąty Marius Lindvik. Ósmy Lovro Kos. Siódmy Andreas Wellinger. Szósty Timi Zajc. Piąty Karl Geiger. Czwarty Pero Prevc. Trzeci Pius Paschke. Drugi Stefan Kraft. A po pierwszej serii wygrywał Daniel Huber. Zobaczymy. Michael Hayböck. Zobaczymy, I powiemy, kto będzie jako pierwszy w dziesiątce. No już mówię, że to będzie Hayböck albo jakiś Austriak. Będzie. To będzie Hayböck. Czołowa dziesiątka dla Hayböcka, mało odjętych punktów i dobre noty. Piękne noty po prostu. Marius Lindvik. Uuu, bardzo pomaga w locie. No, daje lek na tę lotność. Daleko, daleko Marius Lindvik. Dużo odjętych punktów, siedem i siedem, ale dużo, duża nota. I dobre noty też dostaje. Lovrokos. Zobaczymy. Lovrokos. Zobaczymy. F S J. Daleko, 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 daleko. sto dwadzieścia pięć i pół, ale drugi. Noty, no takie dobre, ale pięć i dwa. Odjęte za wiatr. Andreas Wellinger, siódmy, lider Pucharu Świata. W pierwszej serii nie było odcinka, ale z drugiej jest. Bo druga to jest ta decydująca, ale Wellinger skacze teraz. Szczerze mówiąc, bardzo dobrze. Teraz Timi Zajc. Ex aequo z Karlem Geigerem na miejscu piątym. Timi Zajc. Zobaczymy. Szóstym czy piątym ex aequo. No to zobaczymy. Timi Zajc. Dobry skok. Wyprzedza nim Andreasa Wellingera. W czołowej dziesiątce. Najlepsza lokata w sezonie Timiego Zajca. To właśnie ta, którą teraz zajmuje. Karl Geiger. A ten kolega powiadomienie, no ale dobra, Pius Paszkę. Pero Prevc. Czy te czwarte miejsce się na coś przełożyło?
Pero, czy wygra dzisiejszy konkurs? Nie wiem, ale piękny skok Petera Prevca. Noty prawie marzeń. I trzy, jeden tylko odjęty za wiatr. Ale noty marzeń. Po prostu. Pius Paszke, czołowa trójka zostaje. Bo niestety Pero Prevc staje dzisiaj na podium. Co tu się dzieje? Noty słabe Piusa Paszke i dużo odjętych punktów. Stefan Kraft teraz. Ale sto czterdzieści pięć i pół w pierwszej serii. Zobaczymy, jak odleci Kraft. Czy pójdzie na taktykę, czy na waleczność. I chodzi na waleczność. Więc bardzo dobry skok, ale niestety na drugie miejsce. Teraz Huber czy Pedro? Huber czy Pero? Daniel Huber. Zobaczymy. Stoi przed tym, aby może wygrać konkurs Pucharu Świata. Kolejny raz. Nie, przegrał go. Za Stefanem Kraftem. Trzeci. Dopiero. Osiem odjętych punktów i słabe noty. Pero wygrywa dzisiaj. I na tym chciałem zakończyć odcinek. Pa widzowie.